Witam wszystkich widzów tajemitów. Są na naszej planecie jeszcze miejsca, które nie zostały odkryte przez archeologów. Ale są też takie, które zostały odkryte, lecz stanowią taką zagadkę, że praktycznie nadal pozostają poza konkretną i wyrazistą interpretacją zgodną z prawdą o ich powstaniu i funkcjonowaniu. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tajemniczym archipelagiem Nan Madol. Tajemnica Nan Madol zaczyna się od tego, że nic o jej budowie nie można wyjaśnić. Naukowcy i archeolodzy nie zweryfikowali niczego na temat tej imponującej konstrukcji megalitycznej. Dzisiaj wspólnie twierdzą, że budowa miasta i całego kompleksu Nan Madol jest nadal niewyjaśnioną tajemnicą. Nan Madol to starożytny sztuczny archipelag składający się z grupy sztucznych wysp połączonych kanałami. Jego wiek datuje się na około tysiąc dwieście do tysiąc pięćset lat przed naszą erą. Pierwsze, co uderza każdego badacza, to to, że wyspy są naprawdę sztuczne i zostały zbudowane w okresie megalitycznym. To już zakrawa na cud ówczesnej inżynierii albo ingerencję obcej pozaziemskiej cywilizacji. Według obliczeń naukowców konstrukcje zostały wzniesione wysiłkiem ogromnej liczby robotników i prawdopodobnie przez ponad kilkaset lat. Według najbardziej optymistycznych szacunków stworzenie takiego kompleksu powinno zająć nie mniej niż dwieście do trzystu lat ciągłej, codziennej, katorżniczej wręcz pracy całej populacji archipelagu. Budowla zaskakuje ogromem, a jej przeznaczenie, jak i całego kompleksu, jest dzisiaj nauce nieznane. Całkowity ciężar czarnych skał, które składają się na budowę miasta, szacuje się na siedemset pięćdziesiąt tysięcy ton metrycznych. Średnio tysiąc osiemset pięćdziesiąt ton rocznie przez cztery stulecia. Bazaltowe kłody, które składają się na wysokie ściany, mogą ważyć nawet pięćdziesiąt ton każda. Jeszcze bardziej tajemnicze jest to, że Saudeleurs, którzy go zbudowali, nie mieli kół pasowych, dźwigni ani metalu, aby wspomóc ten proces. Oznacza to, co jest zresztą niesamowite, że aby zbudować miasto, musieliby przenosić prawie dwa tysiące ton kamienia rocznie przez czterysta lat. Po takich informacjach człowiek od razu zachodzi w głowę i zastanawia się, po co komuś miasto, skoro nawet za swojego życia nie zobaczy gotowej jego części. Można wnioskować, że idea zbudowania Nan Madol była raczej mistyczna. Wiadomo, że pod postacią mistycyzmu można było pchnąć cywilizację do rozwoju, o ile się było albo jest istotą pochodzącą zupełnie z innego świata lub czasoprzestrzeni.
To, co dzisiaj wiadomo na temat Nan Madol, to fakt, że Nan Madol było elitarnym ośrodkiem, specjalnym miejscem zamieszkania szlachty opiekującej się pochówkiem i czynnościami grobowymi, którą kierowali kapłani. I jego populacja prawie na pewno nie przekroczyła tysiąca, chociaż ostatnio twierdzono, że populacja nigdy nie przekroczyła pięciuset osób. Zaznaczyć należy, że kapłani byli jedynymi, którzy mieli kontakt z istotami z innego świata i jako jedyni posiadali wiedzę, jak przygotować odchodzącego z tego świata człowieka do zupełnie innego, istniejącego poza ludzkim wzrokiem. Centralna świątynia była miejscem styczności owego świata z Nan Madol. To właśnie z głównej świątyni biegną tajemnicze, rozgałęziające się tunele, które łączą się z oceanem. Nie tak dawno, bo w dwa tysiące dwunastym roku kilka ekip archeologów straciło tam w niewyjaśnionych okolicznościach kilku płetwonurków. Specjaliści dopuszczają istnienie pod świątynią ogromnej pustej przestrzeni, która może działać w pewnych warunkach jak gigantyczna ssawa, zasysając do swojego wnętrza wodę i wszystko, co się w niej znajduje. Wielu miłośników kosmicznych cywilizacji podłapało ten pomysł, snując wizję, jakoby rozmieszczone płaskie platformy wokół świątyni były lądowiskami dla pojazdów kosmicznych, a tunele służyły wówczas za odprowadzenie spalin lub promieniowania cieplnego. W sumie teoria ciekawa, gdyż Nan Madol składa się z zestawu prawie stu kamiennych i koralowych platform na sztucznych wyspach oddzielonych wąskimi kanałami. Platformy dookoła opływają zewnętrzne morskie fale. Jest to faktyczny cud starożytnej inżynierii. Spoglądając na Nan Madol od razu rodzą się pytania. Skąd pochodziły ogromne skały do budowy platform? Jak zostały wydobyte? Jak obrobione? Jak przetransportowane i jak ustawione w potężne jednostki na morskiej rafie? Dowody wczesnej działalności człowieka na wyspach pochodzą z pierwszego lub drugiego wieku przed naszą erą, ale nie wiadomo dokładnie, kiedy rozpoczęła się budowa sztucznych wysepek. Teorie obejmują okres od piątego do jedenastego wieku naszej ery. Oczywiście głos zabrali w tym temacie naukowcy, którzy w swojej świadomości mają utrwalony, niezniszczalny obraz każdego znaleziska archeologicznego, choćby sprzed setek milionów lat. Wyjaśnienie? Budowla religijna jako rytualne i ceremonialne centrum dla rządzących wodzów. I taką odpowiedź znajduje się praktycznie przy każdym niewytłumaczalnym odkryciu archeologicznym. Istnieje od milionów lat jakiś dziwny, niezmienny podział na kapłanów, którzy rządzą jak chcą, władców oraz wyrobników. Co nie zostanie odkryte, zawsze pasuje do tego obrazu i nie stanowi większego problemu. Tutaj postąpiono podobnie. Aby rozwiać wątpliwości badaczy z dziedziny kosmologii i kosmogonii, stwierdzono, że są to budowle religijne, a jakżeby inaczej, dynastii Saudeleur.
Dynastia Saudeleur była pierwszym zorganizowanym rządem jednoczącym ludność wyspy Pohnpei, rządzącym od około tysiącznego do tysiąc sześćset dwudziestego ósmego roku naszej ery. Jednak era ta poprzedzana była tak zwanym Mechinkawa, okresem budowy, i Mechin Aramas, okresem zaludnienia. Nazwa Nan Madol oznacza dosłownie odstępy między i odnosi się do kanałów przecinających dzisiejsze ruiny, niegdyś wspaniałe budowle. Jednak Nan Madol nie jest pierwotną nazwą sztucznej wyspy. Pierwotna nazwa to Soun Nan Leng, co oznacza w rdzennym języku Rafa Niebios. Biorąc pod uwagę to, iż kapłani mieli styczność z istotami nie z tego świata, pierwotna nazwa staje się zrozumiała i zrozumiałe staje się to, dlaczego wymyślono nową nazwę, którą przykryto nazwę starą, pierwotną i odpowiadającą charakterowi budowli. Wiele razy w naszych odcinkach wspominaliśmy, iż człowiek nazywa wszystko nazwami prostymi. Brama na pole dosłownie oznacza na wsi bramę wychodzącą na pole orne. Kosmodrom przykładowo Bajkonur to akurat jest miejsce startu rakiet, ale chcąc ukryć jego pierwotną nazwę, można by go określić mianem sześciany na stepie. Dlatego pierwotna nazwa Rafa Niebios niesie ze sobą przeznaczenie tej ogromnej budowli. Całkowita powierzchnia zabudowy wynosi siedemdziesiąt pięć hektarów. Fundamenty wysepek zbudowano z ogromnych głazów bazaltowych, na których zbudowano mury obudowane przy użyciu bazaltu kolumnowego. Środek tak powstałego muru wypełniany był kamiennym gruzem z koralowców. Ściany mają wysokość piętnastu metrów i grubość do pięciu metrów. Średnia waga każdego kamienia wynosi pięć ton, a niektóre ważą nawet pięćdziesiąt ton. Oszacowano, że całkowita waga tylko bazaltu kolumnowego, który składa się na budowę miasta, wynosi do siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy ton metrycznych. Dokładne pochodzenie kamieni użytych do budowy Nan Madol nie zostało jeszcze ustalone. W bezpośrednim sąsiedztwie nie ma kamieniołomów, co oznacza, że kamienie musiały zostać przetransportowane do ich obecnej lokalizacji. Jeszcze bardziej niewiarygodne jest to, że konstruktorom udało się wykonać zadanie bez kół pasowych, dźwigni i metalu, aby wspomóc proces budowy. W okresie budowy kompleksu przez autochtonów nie było mowy o możliwości przetransportowania pięćdziesięciotonowej kolumny na wysokość piętnastu metrów, chyba że użyto w tym wypadku technologii wówczas nieznanej.
Biorąc pod uwagę kontakty z istotami nie z tego świata oraz nazwę Rafa Niebios lub Niebiańska Rafa i przeznaczenie budowli jako małego portu kosmicznego, użycie takiej nieznanej technologii jest zasadne. Trochę światła na historię powstania wyspy może rzucić starożytna legenda mówiąca o tym, że Son Nan Leng, niebiańska rafa, zaczęła się wznosić od momentu przybycia bliźniaczych czarodziejów Olishipi i Oloszopy z mitycznego zachodniego Katau. Skrupulatny lud Ponopei zwraca uwagę w swojej legendzie na to, iż obaj czarownicy przewyższali wzrostem najwyższych ludzi wśród ludu i pobliskich plemion, dwa albo nawet trzy razy. Czyżby był to kolejny ślad gigantów rozrzuconych przez katastrofę po całym ówczesnym świecie? Owi bracia szukali miejsca na budowę ołtarza, aby mogli czcić Nachnisona Sachp, boga rolnictwa. Dwaj czarownicy z powodzeniem zbudowali ołtarz w Son Nan Leng, obecnie Nan Madol, gdzie odprawili rytuały, by lewitować ogromne kamienie za pomocą latającego smoka. Kiedy Olishipa zmarł ze starości, Oliszopa został pierwszym Saudeleur. Tak powstała kasta Saudeleur, która była wykorzystywana jako polityczna i ceremonialna siła władzy. W ramach kontroli swoich poddanych władcy Saudeleur zmusili lokalnych wodzów do opuszczenia rodzinnych wiosek i przeprowadzki do miasta, w którym ich działania można było ściślej obserwować. Wysepki na północnym wschodzie, szczególnie Nandowas, były wykorzystywane do rytuałów i ceremonii, podczas gdy z czasem wszystkie wysepki konstruowane z bazaltu funkcjonowały jako miejsca pochówku. Inne wysepki miały charakter administracyjny i mieszkaniowy, a niektóre służyły celom specjalnym, takim jak przygotowywanie żywności, produkcja oleju kokosowego lub budowanie kajaków. Dynastia Saudeleur rządziła wyspami przez ponad tysiąc lat, ale nie pozostało z nich nic prócz legendy i rozpadających się ruin czarnego bazaltu. Bez sztuki, bez rzeźb, bez pisania. Pozostała jedynie wiedza, która została przekazana w historii mówionej przez lud Pohnpei, który opisuje Saudeleurów jako głęboko religijnych, tyranicznych i okrutnych, a pozostałości ich cywilizacji są często postrzegane ze strachem i przesądem przez współczesnych Pompejan. Podobnie jak cywilizacja gigantów. Zgodnie z lokalną wiedzą, ostatecznym upadkiem Saudeleurów były ich coraz bardziej uciskające rządy i scentralizowany system społeczny oraz upadek moralny. Kropką nad i upadku cywilizacji był konflikt zbrojny.
Mimo tego, że władca sztucznej koralowej wyspy posiadał cudowną broń, to nie była ona w stanie powstrzymać ilości ludzi, którzy najechali wyspę pod dowództwem Isokelekela, który był sprytnym i konstruktywnym taktykiem. Stoczono kilka krwawych bitew, w których co rusz szala zwycięstwa przechylała się na władcę wyspy, operującego cudowną bronią, zmieniającą w proch ludzi. Jednak zagnany ze swoją strażą przyboczną w stronę górskich strumieni, zniknął w podziemnych tunelach, które łączyły się z główną świątynią. Dzisiaj Nan Madol jest opuszczone. Brak stałych dostaw żywności i wody uniemożliwia mieszkanie na sztucznej wyspie. Współcześni taktycy, zabierając głos na temat Nan Madol, widzą w nim idealny ukryty fort dla kogoś, kto chciał żyć z dala od innych. Miasto Nan Madol jest pod każdym względem imponujące. Prace wymagane do jego zbudowania były przeprowadzone na gigantyczną skalę. Dzisiaj obecni mieszkańcy żyją w skromnych chatach z trawy, co stanowi o tak wielkim kontraście. Co ważniejsze, w jaki sposób miasto zostało zbudowane. Fakt, że nie ma żadnych danych dotyczących Nan Madol, oznacza, że możemy nigdy nie poznać tajemnic ukrytych w murach tego wyjątkowego miasta rafy koralowej. Jednak idąc za zdrowym rozsądkiem, angażując w to swoją zdobytą wiedzę i logikę, można z całą pewnością Nan Madol dołączyć do kolejnego kompleksu wybudowanego na Ziemi w celu umożliwienia podróży może w kosmos do innych planet lub może w zupełnie inną rzeczywistość naszym praprzodkom.